Witam Cię serdecznie w kolejny Rozwojowy Piątek. Dzisiaj pierwszy film z minicyklu, który jest poświęcony Akademii Zarządzania w placówce edukacyjnej, w szkole Montessori, w szkole językowej, w przedszkolu. Więc jeżeli jesteś właścicielem takiego edubiznesu, zostań ze mną, no bo to jest właśnie dedykowane specjalnie dla Ciebie. To zaczynamy. Dzisiaj temat rozwój lidera w placówce edukacyjnej. Co to właściwie znaczy? Jakie są obszary rozwoju właściciela, dyrektora, lidera, który zarządza takim ośrodkiem, szkołą, przedszkolem, który ma zespół, w skład którego wchodzą nauczyciele, lektorzy, wychowawcy, czyli pracownik wiedzy, pracownik na potencjale intelektualnym, który pracuje. To jest bardzo ważne, ponieważ inaczej zarządzamy pracownikami, którzy pracują swoją wiedzą, swoją osobowością, swoją charyzmą, a inaczej pracownikami, którzy na przykład wykorzystują inne swoje talenty, na przykład na budowie czy prowadząc potężne tiry. Nie gorsze, nie lepsze, w ogóle nie mam takiej intencji. Po prostu mają inne talenty i predyspozycje. I warto wiedzieć, co jest ważne dla takiego zespołu właśnie w takiej edukacyjnej placówce. Są one niepowtarzalne, dlatego jeżeli jesteś w tym biznesie, to już pewnie czujesz, że jest to historia, która nie ma końca. <laughs> Ten biznes edukacyjny wymaga bardzo wysokich kompetencji i o tym właśnie chciałabym dzisiaj powiedzieć. Jak rozpoznać potrzeby swoje własne jako lidera i potrzeby organizacji? Lider, jeżeli założył daną placówkę, dany ośrodek, bardzo często to zrobił z jakiejś potrzeby. Na polskim rynku najwięcej szkół, przedszkoli jest założonych przez nauczycieli, przez osoby, które chciały stworzyć środowisko edukacyjne bardzo często dla swoich własnych dzieci, albo stworzyły środowisko edukacyjne, bo tam, gdzie pracowały, nie było tych wartości, które były dla nich ważne. Czyli lider Czuje potrzebę, czuje energię. Coś się natomiast dzieje później, że przestaje obserwować siebie i przestaje być czuły na swoje własne potrzeby, natomiast szuka tej informacji na zewnątrz. Pyta się nauczycieli, pyta się ekspertów, pyta się rodziców i to nie jest złe. Natomiast nie dba o to, żeby cały czas być ze sobą w kontakcie. Jeżeli ten kontakt, ta potrzeba, ta chęć, ta energia zapracowały na początku przy narodzinach placówki edukacyjnej, to dlaczego jej nie pielęgnujesz dalej? Podczas spotkań z właścicielkami biznesów edukacyjnych bardzo często wracam do tej wewnętrznej motywacji. Powiedz mi, jak ty dzisiaj widzisz swoją firmę? Co cię dzisiaj niepokoi? I ten wgląd w siebie i usłyszenie, że na przykład niepokoi mnie chaos. Jest to jakiś chaos, niby wszystko się dobrze toczy, ale ja mam takie poczucie chaosu. Kolejny przykład dotyczy wyników finansowych. Pytam się, no jak z tymi wynikami finansowymi? Czy jesteś zadowolona? No nie do końca, nie bardzo, no mogłoby być lepiej. I to nie chodzi tylko o Excela, ale chodzi też o takie poczucie, że te pieniądze, które przychodzą z tego biznesu, są nieadekwatne do wysiłku, które ja wkładam. To znaczy, że może ten wysiłek już w tym momencie też powinien być inaczej ukierunkowany. Coś z tym wysiłkiem i ze sposobem zarządzania trzeba zrobić, żeby mnie ten biznes cieszył. To nie znaczy, że są złe wyniki, ale one są nieadekwatne. Za dużo z siebie zostawiam w szkole. Pod względem finansowym jest ok, ale to, ile ja zostawiam, to jest bardzo dużo. Czyli rozwój lidera dla mnie, dla Joanny Femiak oznacza, że ty jesteś ze sobą w kontakcie, ty masz czas na to, żeby się zastanowić, co ja czuję, nie boisz się przyjrzeć swoim własnym odczuciom i powiedzieć, nie jestem z tego zadowolona i szukasz rozwiązań, a nie zamiatasz pod dywan. Podam przykłady takich odważnych wglądów, bo to jest wgląd. Nie ma rozwoju lidera bez wglądu w siebie, który daje świadomość. Podam przykład. Prowadzę szkolenie, jest właścicielka szkoły językowej i ćwiczymy sobie ewaluację, a ona mówi tak, słuchaj, no jeszcze jedna rozmowa ewaluacyjna i chyba zwymiotuję. Ja mówię, no ale, ale, ale co się <laughs> dzieje? A ona mówi, ja już mam dosyć pracy z nauczycielami. Pracuję z nimi dwadzieścia pięć lat, mam już dosyć, po prostu mam tego wszystkiego dosyć. Ja mówię, no ale wiesz, no to w takim razie Jeżeli ty masz dosyć, masz takie emocje, to ty nic dobrego tym ludziom nie przekażesz. A rozmowa ewaluacyjna jest bardzo ważna. To trzeba się zatrzymać i zobaczyć, co się z tobą dzieje i tak zarządzić całym procesem, żebyś ty nie miała tego kontaktu z nauczycielami, bo przecież nic mądrego, ani dobrego, ani pozytywnego im nie przekażesz. Właścicielka szkoły językowej przemyślała temat i zatrudniła metodyka, żeby po prostu odpocząć, nie? Ale miała ten element wglądu, wglądu w siebie. Też pamiętam, takie było dosyć spore szkolenie. Pewien właściciel szkoły językowej wstał i powiedział, że wszyscy są zadowoleni z tego, że jego szkoła jest, że prosperuje. Rodzice, uczniowie, nauczyciele, a on nie. A on nie jest z tego zadowolony. Nie jest zadowolony ani z organizacji, ani z wyników finansowych, ale najbardziej go wkurzało to, że tam nie było takiej energii do rozwoju, nie? Że wszyscy sobie tak fajnie tam siedzą, pracują, ale nie ma tej wizji jakiegoś rozwoju, jakiegoś kroku naprzód i tego mu bardzo brakowało. I naprawdę się zdenerwował. Wiem, dzwonił do mnie później, że wypowiedział umowy wszystkim w szkole, zaproponował nowe, z nowymi obowiązkami, po to, żeby ruszyć tą szkołę, ale nie da się ruszyć organizacji bez ruszenia ludzi. Przemyślał to dobrze. No i wtedy mówi, zaczynamy od początku, zaczynamy od nowa, zaczynamy inaczej. Więc zobaczcie, że ten wgląd w swoje emocje, ale nie tylko, w całe ciało jest bardzo ważny. I rozwój lidera to nie jest tylko rozwój wiedzy, ona jest ważna. Jak rozmawiać z ludźmi, jak rozwiązywać sytuacje trudne, jak zarządzać procesem oceny pracownika, sprzedaży, marketingu. Musi mieć pojęcie. Ja nie mówię, żeby był specjalistą, ale żeby rozmawiać nawet ze specjalistami, to trzeba mieć pojęcie, bo po prostu nie zrozumiemy pewnych przesłanek ekspertów, ale też po prostu damy się bardzo często wprowadzić w błąd. Dlaczego? Bo my znamy swoją firmę i musimy też pewne rzeczy uzasadniać osobom z marketingu czy osobom ze sprzedaży, więc to minimum wiedzy trzeba mieć. I ta wiedza twarda jest ważna, ale nic nie zastąpi tego wglądu w siebie. Tutaj ma lider taką stabilność, ale ma też uczciwość i prawdziwość.
I nie musi udowadniać ani uzasadniać, ani szukać na zewnątrz, tylko bardzo Was zachęcam do tego, żeby zrobić sobie taki rachunek i sumienia, i swoich odczuć, jak ja się czuję w swojej firmie, czy ja z tego, co jest, jestem zadowolony, zadowolona. I nie martw się, że ty dzisiaj tego nie, nie zaspokoisz, że jakby nie rozwiążesz, tak? Bo nie masz czasu, może nie masz i pieniędzy, i środków na to. Ale jeżeli to zauważysz, to masz prawo zaplanować tak rozwój i budżet, żeby rozwiązać to, co tam zobaczysz. Nie chowaj pod dywan. Bardzo często właśnie Twoje odczucia najlepiej pokazują, co się dzieje w Twojej firmie. No chyba, że po prostu nie masz z nią już żadnego związku, no to wtedy rozmawiaj z dyrektorem, jeżeli już jesteś na jakimś takim urlopie przedsiębiorczym. Dziękuję za Twoją uwagę dzisiaj. Pamiętaj o subskrypcji kanału, wtedy nie ominie Cię kolejny rozwojowy piątek. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat zarządzania placówką edukacyjną, szkołą językową, ośrodkiem Montessori, przedszkolem, zapraszam Cię do Akademii Zarządzania dla właścicieli właśnie takich placówek. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, Joanna Femiak.